Na tym aniołku. Zaczniemy 100 zł. Kto z Państwa da 100 zł? Kto rozpocznie licytację? Kto będzie pierwszy? Kto rozpocznie dzisiejszą licytację? 100 zł. 900 złotych, pomóż mi dzieciaku. Czy ma pan ochotę i będzie 900? 900 złotych już mamy, na to Mamy 900, pięknie, dobrze, zawidamy. Został wyde... wyde... wyliktowany oraz natychmiast przekazany. Tak właśnie klub wspierał nas. Proszę państwa, 100 złotych. Wiktoria Beckham prosiła właśnie o ten kamień. Występuje tylko w województwie świętokrzyskim. Jest to naprawdę wyjątkowa rzecz. Przekazany przez panami Michała Bożogę, kieleckiego jubilera. Prącamy do trzech. Super, nie. tysiące, dziękujemy panu, panu ślicznie, prawda? Wspaniale. 3 tysiące. Szanowni Państwo, to już jest pokaźna kwota.